Witam moi drodzy. Dzisiaj będzie film przedstawiający obydwa mioty, zarówno miot B K, jak i B J, czyli miot Niezapominajki, ten najmłodszy, jak również miot Malinki, nieco starszy, ale za to uroczych małych jeżyków. Tutaj to, co widzicie w tle, jeśli chodzi o karmę, to jest karma, jaką używam. Mamy tutaj Animondę, Kitten. Tutaj zaczynam wprowadzać po raz pierwszy Kosmatai. Przyznam się, że jeszcze nie podawałam, nie używałam, ale zarówno jeden i drugi miot będą miały tą karmę powoli wprowadzaną. Granata Pet. Są to karmy bezzbożowe. No i taki troszkę z tańszych karm Smilla Kitten. To już znacie, to jest troszkę już w innym opakowaniu. Yy, oraz yy, jeśli chodzi o Kosmatai, ma yy, ryż czerwony. Natomiast yy, również z ryżem yy, Concept for Life Kitten, tutaj w saszetkach. Zresztą ona jest tylko i wyłącznie w saszetkach. I tą tackę, co widzicie, to jest My Star Chicken. Jest to również wersja karmy bezzbożowej i trzeba uważać, ponieważ ona również w wersji zbożowej występuje. Jeśli chodzi o karmę suchą, Concept for Life i ostatni Feringa, ale dla dorosłych w wersji kaczka, tak jak widzicie. Jeśli chodzi o Państwa wyprawkę, jeżyki otrzymają coś z, z karmy mokrej, sklepowej, miot, ponieważ miot B J niedługo będzie jechał, będzie jechał w tym miesiącu już do swoich domków. Będzie to wyprawka My Star, wersja ta bezzbożowa, to są dwie tacki. Będzie szamponetka. Otrzymają Państwo w wersji karmy suchej albo taką feringę, już ładnie zapakowaną, gotową, albo, bo ciężko jest po prostu dostać, one są dużo droższe, ale jakoś tak w sklepach jest limit do jednej sztuki, albo otrzymacie mieszankę gotowej, zblendowanej karmy. O, ładnie teraz się focus ustawił. Mm, tutaj taką jak przygotowuję, to już są suche mączniki, to jest właśnie Concept for Life, jak również Feringa, już yy, rozkruszona. Jak widzicie, no nie jest to taka idealna mączka, ponieważ yy, trochę większych krokicików w takiej karmie powinno być, jeżyki czyszczą sobie wówczas yy, zęby. No i oczywiście książeczka zdrowia z lekturą do czytania.
A w środku również dostosowana dla jeży. Tu jest o mieszkaniu jeży. Zaraz spróbujemy otworzyć. Tutaj macie o karmieniu, jak wyliczyć prawidłowy skład karmy dla jeża. Mm. Czyli co? Zaczynamy również najpierw może, yy, to znaczy przyniosę obydwa mioty. Miot ten najmłodszy był niedawno ważony, więc nie będziemy go ważyć, ale mam dla Was niespodziankę, ponieważ już dwa jeżyki z tego miotu są zarezerwowane. Natomiast jeśli chodzi o starszy miot, wszystkie jeżyki są zarezerwowane, ale były ostatnio ważone w ubiegłym tygodniu, więc pora również na ważenie jeżyków. sto dwadzieścia jeden waży nam jantar. Piękny jeżyk. Jantarka odkładamy. Idź sobie tutaj. Nie wiem, nam zrobił kupę w pudełku. sto dwadzieścia dwa waży nam Judytka. Chodź, łobuzie, bo ty nam zrobiłaś kupę i się ubrudziłaś. Nie wiem, albinoski, powiem szczerze, są bardzo zdolne do brudzenia się. No co? sto dwadzieścia sześć waży nam Jupiter. Chodź. I mamy piękną prezentację całego najstarszego miotu. Jeżyki są naprawdę bardzo ugodowe, nic im nie przeszkadza. Są przyzwyczajone do światła, ponieważ na noc mają zapalaną przez cztery do pięciu godzin lampkę nocną. Judyta rozrabia. No i to dla porównania, co obiecałam również. Obok nich zaraz zaprezentuję, ponieważ zaczyna nam brakować miejsca, to ja tak bardzo już szybciutko.
Jem najmłodszy.
Miot najmłodszy, tak wygląda w stosunku do tego dużego. I tutaj mamy kruszynkę najmłodszą z tego miotu. I uwaga, jeżyki otworzyły oczy. Mało tego, zaczęły porastać futerkiem. Najbardziej otworzyły oczy te największe. O, tutaj mamy Kamilka i ładnie to widać. I o ile do tej pory Kinga była nieśmiała, tutaj z jeżykiem rozrabia nam jantar, o tyle teraz naprawdę jest dużym zaskoczeniem. Tutaj mamy Kiki, dołączyła do nas i naprawdę różnica jest nieduża. Przy jeżyku Jupiter obok, obok nich jest Kiki.
Wchodzi nam pod Jupitera. Tutaj mamy Kingę, która do tej pory była. Tutaj mamy Kingę, a za nią Kruszynkę. Wchodzi pod Kingę. No i tutaj bardzo ładnie nam w tej chwili pozuje chłopczyk ze starszego miotu. Obok Judyta rozrapia. No i tutaj już Jantar bardzo chce iść nam spać.